Drugi challenge mode, z jakim właśnie się zmierzyliśmy, to Golgoroth. Jak się można było spodziewać, bossów jest trzech, czyli już mieliśmy Warpriesta za sobą, poradnik co do tego challenge'a oraz moją opinię możecie znaleźć pewnie teraz na ekranie. Teraz jest Golgoroth, a za tydzień zapewne możemy się spodziewać samego Oryxa. Jeśli chodzi o Golgorotha, to challenge na niego to po prostu utrzymywanie gaze'a w czasie trwania każdej fazy D P S-a, maksymalnie możliwie, zależnie od, w zależności od tego, ile lu-, ludzi żyje w Fireteamie. Jeśli na początku walki macie sześć osób w Fireteamie, to każda z tych osób musi po kolei łapać gaze'a od jednego do drugiego, tak do samego końca. Jak się okazuje, nie jest w ogóle istotne, na ile orbów będziecie robić, na ile kulek będziecie D P S-ować Golgorotha. Można wskoczyć na jedną kulkę jak zawsze, a później sobie przekładać gaze'a od osoby do osoby.
Paliły te Ciekawe, czy to tak długo.
Również można wskoczyć sześć kulek robić i po prostu wyskakiwać. To prawdopodobnie teraz widzicie na ekranie strategię, w której to my korzystaliśmy z więcej niż z jednej kulki. Golgoroth, jak można było się spodziewać, daje nam jeden ze swoich pancerzy na trzysta dziesięć i trzysta dwadzieścia, o ile wykonywaliśmy challenge'a na hardzie, to wtedy jak zwykle drop z normala i drop z harda. Dodatkowo o to, co już wspomniałem, czyli Calcified Fragment, no i jak się okazuje również i artefakt. Myślałem, że tylko Warpriest będzie dawał artefakty, Golgoroth jeszcze co innego, no i Oryx jeszcze co innego, ale po prostu jeśli do tej pory nie mieliście farta z dobrymi statystykami w artefakcie, to teraz możecie mieć drugą szansę na to. Artefakty, jak i zbroje też. trzysta dziesięć, trzysta dwadzieścia. Nie wiadomo co z Oryxem, drop może mieć również w postaci pancerza, również w postaci broni. To mnie bardzo interesuje, co będzie za tydzień. Jeśli chodzi o sam challenge, to jak słyszeliście, opisanie go trwało <laughs> dosłownie chwilę, bo naprawdę znowu jest to dość proste. Oczywiście trzeba niektórym wytłumaczyć, na czym polega w ogóle gaze, bo wcześniej nie każdy brał udział w ogóle w tej części walki, niektórzy po prostu tylko wskakiwali i strzelali ze snajperki. Ale jeśli samo Bungie wspomniało, że taktyka na jednego orba może nie działać, no to szkoda, że walkę po prostu można zrobić dokładnie tak samo jak do tej pory, tylko po prostu sobie później przekładać od jednej osoby do drugiej. Więc tutaj trochę znowu, trochę mały zawód tą, że nie, że nie wolno więcej, że po prostu nie założyli blokady, że trzeba więcej niż jednego orba zużyć po prostu z niego strzelając, ale to już tam nieistotne. Duży plus, że po prostu każdy musi się zapoznać z tym gaze'em, po prostu wziąć udział w walce, co trochę zmienia mechanikę całej jakby tej potyczki, więc tutaj plus, a nie tak jak z Warpriestem, gdzie po prostu każdy zrobił tego challenge'a nawet nie wiedząc, że trwa aktualnie challenge. Tak samo nagrody, no nie można powiedzieć. Jeśli ktoś jeszcze potrzebował pancerza trzysta dwadzieścia jak ja, no to zdecydowanie taki challenge jest <laughs> dla niego przygotowany. Ciekawi mnie, czy Oryx będzie dawał i pancerze, i bronie, czy może będziemy mieli szansę zdobycia i to, i to. Czy osobno, no bo jeśli będę mógł zdobyć hełm trzysta dwadzieścia, no to będę bardzo zawiedziony, jeśli dostanę Outrifle'a trzysta dwadzieścia, więc czekamy, pożyjemy, zobaczymy. Na moim kanale możecie się też zapoznać mniej więcej, jak wyglądają wyścigi. Wkrótce pojawi się też materiał, więc czekajcie. To był MLGKarolol, dzięki wielkie, cześć.
Jak coś, to teraz ja odpalę tego, ja odpalę Stormcallera, żebyście nie musieli się Takenami przejmować. Ja właśnie nie, ja właśnie nie mam w ogóle ammo, dlatego może mi trochę wypadnie tego speciala. Nie, nie wskakujcie tylko do środka teraz, nie, bo się Takeny uruchomią. No, usta ustawić się tam przy fejkusie. Dawaj, dawaj, szybko, do fejkusa tam. Możesz go przyjąć. Uwaga, Fivaldo. No ale nie wiadomo, czy się skrzynka pojawi. <laughs> Jest, jest skrzynka.